Cześć, siemanko, z tej strony Orion i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Counter-Strike Global Offensive na moim kanale. Razem ze mną jest JózioGaming.
Siema.
A dzisiaj będziemy sobie robić kolejnego obrońcę, tym razem na mapie Insertion dwa. I będziemy musieli zabić paru wrogów jakimś P M-em, więc zapraszam do oglądania. I znajdujemy się już w sklepie na mapie Insertion dwa. I będziemy musieli ilu przeciwników zabić? dwudziestu z P M-ów. Okej.
No, no to co, Orion? Co zamawiamy? Co bierzemy?
Hmm, myślę, że w sumie bieda ostatnio w kraju.
Orion, chodź tutaj, chodź, chodź, chodź.
Trzeba coli wziąć.
Chodź tutaj, chodź. Myślę, że to może ci się przydać. Trochę pasty.
Mm, tak. Może tych pierwszych zabijemy z noża w sumie.
Pasta. O, patrzcie, tu, tutaj pamiętajcie, dezynfekcja przede wszystkim. <clears throat> Gdzie oni są?
Dwóch już nie ma. No dobra, i ostatnie może ostatniego normalnie.
Okej.
To jest normalnie obrona sklepu, widzowie.
Ta. Tutaj.
No to najlepszy P M to oczywiście P dziewięćdziesiąt.
Co ty gadasz? M P pięć S D.
No tylko P dziewięćdziesiąt, dobra. To na tym zapleczu mogę? Mogę. Okej.
Dobra, to ja idę, idę katować ludzi.
Leży jeden.
O! Aha, od pleców do, podeszli mnie.
Ojej. O nie.
P dziewięćdziesiąt. No właśnie ten typ mi tak zrobił.
Aha. trzydzieści dwa w dwóch.
Czy Zeus go zabije?
Nie.
O!
Co?
Co? Kiedy? Okej, no to nam nie, nie idzie.
Aha, bo oni... Aha, bo oni wystarczy, że poniosą tego zakładnika. O mój Boże.
A oni go nie muszą... Z-, ja myślałem, że go zanieść muszą.
No właśnie, ja też tak myślałem, a nie, on go tylko podniósł.
A to gruby go podniósł już.
Nie, no groby to był, jeszcze jeden był.
Aha.
Gruby tam stał.
Dobra.
O kurde, z daleka mnie strzela.
Czekaj na zakładnika.
Wow, jeden H P. Not even close.
A, ja miałem prawie full. Nic nie narzekam. Eee, flasze się nie przydadzą, wezmę Mołotowa. Ja myślę, że na tego grubego trzeba spróbować Zeusa.
No ale Zeus go na hita nie zabije, nie zabije.
Nie, ale go mocno obije pewnie.
Nie! Aha, on w smoku stał. Przy zakładniku siedzą.
O kurde. Dwóch tam jest. Zakładnika pewnie podnoszą. Zostaw go.
Dobrze. E, dropnij mi jakiegoś P M A. O, znalazłem U M P, znalazłem U M P.
Dobra, dobra.
Kurde.
Heavy Phoenix.
A. Heavy.
Nice, nice.
Uuu, ale te U M P siada, dobra. O, smoka wrzucili tu. <gasps> Wezmę M P dziewięć. Podniosę.
Weszli chyba do sklepu. Tutaj.
Ta, idzie, idzie, idzie.
No kurde, akurat się odwróciłem. Gdzie on strzela? Nice. I gruby.
Z której strony idzie gruby? Smoke, flash poszedł tutaj. Nie. Nie widzę. Okej.
Gdzie?
Jest tu, tu, na zewnątrz. Drzwi. Oj, oj. Gdzie on jest?
Ale dostał banie.
O! Na hita mnie zabił. Co?
Nie miałem zastrzyku. Popie!
O. Czy on zginie kiedyś? O.
<laughs> Jezus, ja nie wiem, ja mu z dwadzieścia headshotów pakowałem, masz po dziewięćdziesiąt. Tak.
Ja mam ten.
Ok.
M P pięć.
Dobra, last round.
Ta ostatnie. Pięć. Nie! Aha, dobra, nieważne. Zlamiłem. Dostałem dwa strzały i zginąłem. Mogłem nie wychodzić.
Nie.
Dobra, Orion Clutch. Chyba podnosi.
Co? Ale to...
Mówiłem.
Jezu, dobrze. Uff, ugrane.
Oj, słysz-, słyszałem to podnoszenie.
Dobra, ugrane. Może być. No to myślę, że w sumie to będzie siedem minut odcinka. Jeżeli wszystko bez cięć wrzucę, no to możemy jeszcze kolejnego obrońcę też zrobić. Okej, znajdujemy się już na Blacksite. I będziemy musieli zabić wrogów z karabinu. Z karabinu, po prostu. Ilu? dwudziestu. Dowolny karabin. Nie wiem, czy mu pokazuję, że A W P. Chyba że A W P też jako. <laughs> Good luck have fun. Chyba że A W P to też karabin.
Może karabin snajperski.
Może karabin snajperski, właśnie, widzowie.
Full auto A W P.
<laughs>
Kto oglądał Liechtensteina, ten wie.
O, smoki poszły. Tu mam, ty, tutaj, tutaj mam.
Okej, dużo tych beczek
Tutaj jest dużo ich.
leży.
Oraz tutaj wchodzą.
Ej, tego! Z kosy, kosy.
Pom-
Możemy spróbować coś z kosą.
Nie, za dużo podchodzi ich. Ja nie próbuję. Nice. Tu nie widzę nikogo.
Tylko śmiesznie by było, gdyby bot też przez przypadek na przykład trafił w tę beczkę i kogoś z nas wysadził.
Ej, ale to było chamskie. O, o, tam chyba widziałem, jak skoczył.
Nie.
Tutaj. Czy nie? Nie ma. Ej, gdzie ten bot jest? On się zablokował, czy co?
Nie wiem. Raz nam się zaklinował z Youngiem, jak graliśmy. Pozdrawiam tutaj Younga oczywiście, jak ogląda ten odcinek.
Pozdrawiamy.
I tutaj raz się zaklinował.
O, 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 słyszę go. Tu jest, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu.
On tu gdzieś jest. Nice.
Dobra.
Dobra, no i mamy już... Aha, okej.
Eseczka. Ja już mam eskę.
Na mnie nie stać.
To weź se tego. Y, Famasa.
Galileo, znaczy Famasa po prostu.
No.
Dobra, i cztery rundy, tak. O Boże, to już nie można.
Okej, tutaj już podchodzą.
O Jezu. Tak.
O! O Boże, ile ich tu?
Nice. Nie wiem.
Tutaj mi...
Plecy chyba, czy nie?
Kurde, już plecy miałem. Już wbił.
Uspokój się. Aha. Tonik.
Dobra. Famasik też może być. O, dziękuję.
Ulecz się.
Dobra, jakoś innego spota muszę ogarnąć, bo tak to mi z dwóch stron wbijają.
No ja tutaj za jakimś kontenerkiem siedzę. Leży jeden. Tamten leży drugi.
Ja na sajcie. No! Wysadził tą beczkę właśnie, przypadkowo. Stało się, Orion, wygadałeś.
Proszę, nie plantuj. Oj, oj, oj.
O, oj. Nie wiem, co to było?
Uspokój się tam.
Oje.
Opie.
Dobra, dawajcie mi tego Galila. Ja chcę Galil, zagram Galilem może.
Chcesz zastrzyk?
O, A K! Tu jest A K.
O, tu jest.
Nie, chyba dam radę.
Bringing in the big guns.
O nie, czy to będzie gruby?
Big Guns.
Chyba gruby będzie.
Ta.
<clears throat> O! Pestkę w łeb dostałem, wyobraź sobie.
No, trochę nieprzyjemna sytuacja.
Unlucky.
Oj, chyba nie ugram.
Nie.
No.
Ale że ten bot miał takie, taką pestkę dał? Ja nie wiem, te boty są mądre. Ale jak grasz, ale jak grasz, kurde, jak sobie odpalisz turniejowego na boty, to te boty normalnie jakby sta-, stoją w miejscu.
No.
A tutaj nagle takie dwieście I Q robią czasami.
No.
Kurna, ale że ja nie mogę z P dwa tysiące tutaj grać, to jest smutne trochę.
Uuu. A dostał. Idą.
No. O, już na sajcie.
No mówię, że idą. Chciałem go z kosy zabić, ale nie...
O, masz na kosę. Jeszcze jednego.
Tak. Mnie...
Dobra.
No dwa tysiące osiemset. Uff. Dobra, kupuję Famaskę.
Dobra, ja sobie też kupuję Famasa akurat. Chyba wolę Famasem zagrać.
Może ja będę tutaj stał i wykoszę. Tam beczkę wysadzę. No to z chłopem będę się... Hmm. Już side przeszli. Nie ginę. Jeszcze jeden na side. siedem H P. Nice.
Ta. Gdzie?
To jest gal.
Nie biorę S K, więc...
P dziewięćdziesiąt? Nie mogę.
Tu masz Famasa. Tu gdzieś rzuciłem, tu.
Gdzie? Tutaj. No. To jest mój zastrzyk, to jest dobre pytanie.
Ym. <clears throat> Masz.
No oni, bo oni już idą.
Masz. Tam leży. Chyba. Nie. To jest...
Nie, ej, bo oni już idą.
To nie to. Dobra, nieważne. Chyba nieważne, trzeba bronić.
Jeszcze. Jeszcze. Nice. Jeszcze jeden.
Uważaj, plecy, plecy, plecy.
Nice.
Dobra, tu jest akacz.
Tam i tam chyba jest tak.
Eee, gdzie?
No zaznaczymy tutaj. No jest.
A.
Chcesz?
<clears throat> Wezmę, wezmę sobie.
Dobra. Au. Chyba to jest dobra pozycja.
Chyba... Ta, najlepiej chyba tutaj na sajcie czekać.
No.
Aż podejdą.
Dobra, gruby.
Gdzie? Jest. Tutaj mi ktoś strzelał, mi się wydawało, ale...
Nie, tu jest.
No, a i na beczkę? Na beczkę go można?
Nie za bardzo. Dobra.
Dobra, dobiję.
Dobrze, sfokusował się na mnie, ty dobiłeś.
Okej.
Nice. Jeszcze pięć fragów.
Tak, jest git, jest git. Paka w tym miejscu jakby co.
Dobra.
I można w sumie...
A ja sobie tutaj zasmokuję.
Można w sumie palić spoty, nie? Żeby nie mogli podchodzić.
No ale to żeby się nie spalili.
Ale oni nie przebiegną raczej.
O nie, jeszcze jeden. Nice. Tyle czujesz.
Czy, czy jest kolejny gruby, bo...
Tak.
Ojo.
<laughs> Chowaj się. Spokojnie, możesz go wypestkować, użyj sobie zastrzyku.
O!
Nie, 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 nie. Ludzie, nie no, heady, spokojnie. Dobrze. No i bardzo dobrze.
O. Dobra.
Spokojnie, nie, nie trzeba puszować takiego grubego. No i siedemnaście tysięcy w kieszeni, widzowie.
Ta. No i spokojnie zrobione.
No, to tak, spokojnie zrobione dwie misje i takim akcentem możemy oczywiście kończyć ten odcinek. Ja wam dziękuję za uwagę. Jak wam się podobało, to łapeczka w górę, subik na kanale. Jak ktoś jeszcze nie ma.
No i oczywiście dzwoneczek.
O, tak, tak. Dobra, no i do zobaczenia do następnego. Trzymajcie się. Cześć.
Siema.